Deal 200 utility damage in a single match. A.
Ale to chodzi jak w GF ty gram.
Aha, czyli my musimy im granaty dać na tym wingmanie. Takie jest nasze zadanie. Czyli nie musimy go wygrać.
Nie musimy go wygrać.
No to kupuję hajka i mo.
Czekaj, kładziemy pakę i palimy ją.
Dokładnie.
Chyba że zobaczymy kogoś, to wtedy... Dobra, dawaj, daj.
Widziałem go.
Kurwa, zobacz, kto nie wpadł. Dobra, ja kładę.
Chowaj się tam za grillem.
I uciekaj, uciekaj. Ej!
Dasz radę? Możesz mało mi wyrzucić, ja dwa rzucę.
No dałem. Aha, bo tu się da wyrzucić. Ale to mamy drużynowy utility damage, ja też muszę zrobić utility damage, żeby wbić.
Dobra.
O, ten update. Ej, plecy! Mało bierz!
Oj, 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 zostaw, puść. O kurwa.
O kurwa, ty, chłop z GF Gaming, taki gracz.
Nie ma defa, co? Nie ma defa, nie ma defa.
Dobra, jaki utility damage w tej rundzie? Idź CT na prawo i rzucaj granat wyłącznik 2 sekundy.
10.
A, po CT w prawo i rzucaj granat wyłącznik.
Dobra, już 3 damage'a najebałem.
Ej, a ja 0. Kurwa.
No nie jest dobrze, powiem ci. Myślę, że ciężko będzie to zrobić. O, podchodzi. Chyba dostanie HK. No oj, porządny siad. Za 30.
Masz jakiś granat jeszcze?
Nie chyba. Masz HK jeszcze?
Nie mam, nie mam. Ale <laughs> ja na plecy zaszedłem, dałem mu najda na łeb i molo. Pokaż mi to utility damage.
No zobacz, jakie u mnie siadł HK.
Co? Utility damage 30, dałem mu najda i molo na ryj. Nie no.
Hellcase.com, strona, na której możecie otwierać skrzynki ze skinami. Z kodem PAGO i KNUT dostajecie darmowe 70 centów do wykorzystania na stronie, a z kodem PAGOBONUS plus 15% do doładowania. Na stronie macie wiele metod płatności, a link do strony znajdziecie w opisie.
Kofin mówi, że łatwo w pierwszym meczu zrobił tą misję.
Gdzie jest? Chyba go nie widzę, on ze skauta pół. Wejdzie w tego smoka. Dostał, dostał, za 20.
Ty, bo ja nie mam granatu już. I HP.
Idę sprawdzić. Teraz skrócił.
Robię obiegówę, Janek. Nie, chłop jest odjebany. Bo muszę trzymać te granaty, wiesz, na później. Chłop bez defa na raz broi. Mówiłem.
No wiem, no wiem.
Dobra, Janek, słuchaj.
Dobra, ale mam 70, jest klasa.
Masz 70? Ja mam 30 cały czas.
Tu trzeba smoka dać, wiesz?
Jest tam dalej. Dałem tam najdy?
Ej. Powiedz, czy dostanie, to rzucę.
Nie wiem. Tak, dałem dużo.
To rzucam też. Dostał, dostał.
Dobra, niech się poli, niech mi damage idzie.
Dobra, ty, smokujemy tam i rzucamy na tego gościa, bo to tam chyba cały czas damage będzie.
Dawaj.
Jak gasa, ty rzuć tam głębiej. O, na blisko jest gdzieś. Oj, na blisko, na blisko. Nie dostanie chyba.
Nie.
To nie musimy grać tego Wingmana, ten damage się liczy, tak?
<laughs> Nie, damage trzeba zrobić. Ale to zrobimy, zrobimy.
A od prawej trzeba iść, rozkmini.
Ta, ta. Kurwa zajebana. Poli się, poli się tam. A, spolił się już! 180. I pięknie to chodzi, Januszek. Zrobimy to. Co?
Ej, co?
A gdzie? On cię nie widział?
No nie widział, a ja nie widziałem, że tam przyjście jest.
Ja też nie wiedziałem. W ogóle myślałem...
No ty wiedział?
Ja nie wiedział. Chłop se wszedł oknem tego.
Ta, tu se wszedł.
Przez toalet. Patrz, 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 patrz.
A papa, jak szuka, zobacz.
Nie wiem, weź mu z młotkiem daj, może będzie utility damage. Faka. Nie tak źle, Janku.
Ty go tam spaliłeś tego gościa, bo ja tam HK rzuciłem, ty, i on dostał tam mocno.
Kur, no to ale dobrze, to się podzieliliśmy tym damage'em.
Dobra, słuchaj, ale to tylko 200 trzeba nabić, to już bliziutko.
300.
200 w tym meczu już zaliczone. Flashuję magika jakiegoś.
Siad.
Ty na blisko jest chyba, wyskocz.
Daj jeszcze jednego. Podkręconą szyszę.
No ty pierwszy, bo ja się boję.
Fejkuję jeszcze smokiem. Dobra.
No dawaj.
Czekaj. Czekaj, jeszcze. Pierwszy fake granatem mój w sezonie.
Nie ma. Daj smoka na bombę.
Chuja widzę.
Smoka na bombę. Kładę. Uważaj te okno tam. Jeszcze wbijam.
No. Chuj. Duduś, my zrobimy tego damagę. Ile ci weszło?
18 chyba tego chociaż.
Co za gra zepsuta.
Tak. Ale zrobimy. W tym meczu musimy... A nie, czy musimy to i to zrobić? Nie, jest napisane OR. Czyli 200 damage tego dipsa musimy zrobić. Ja mam plan w ogóle. I do przodu biegniemy przez te drzwi na BS, wychodzimy, kładziemy w smoku i tam rzucam granaty.
Dobra. Plecy. O, ale to teraz musiał wejść. Rozlej się? Weszło ci coś z damage'u?
Ta, 200 mam.
Nie, no ja czołkuję się, no. Rzucaj mi granaty, Janek. Nie mogę, nie możemy.
No mogę ci... Ja już zrobiłem zadanie, nie?
No zrobiłeś, no ale jeszcze...
Mam chyba.
No ja nie zrobiłem, no. Daj mi coś.
Dostał, dostał. Kurwy.
Kurwa, jak ten smok wybuchł na górze tam? Boże, PS, temat jest przed
268 zrobiłem teraz. Dobra, dobra, dobra nasza.
Ej, dobra, musimy wygrać, bo ja stracę kurwa ranking.
Oj, dobrze, dobrze, dobrze. To... A ile masz damage'u?
200, chyba starczy już.
No, ale 300 możemy zrobić.
No możemy.
Chuja mam.
Też. Ja się tyle.
Dawno nie grałem. Patrz, Game Gaming reprezentant. A gdzie jest drugi bez? A nie, to jest jeden bez. No chuj, nic żadnym granatem nie trafiony. Coś się tu... O, się obkręci, kurwa, zobacz. Janek, są tam! Ja pierdolę!
Ale dostał skajka za 5.
Ty, zrobiłem 300 damage'u, a ty?
No już zrobiliśmy misję, mówią nam.
Zajebie.
No, do 200 wystarczyło.
A do czy to coś da za 300 damage'u? Nie smokuj, mam snajperkę! Jeszcze jeden!
Wystarczy.
Janek, weź mnie do kolana, wyjeb tego mocka, na chuj ci taki zawodnik nieśmieszny.
Dobra.
<laughs> Pomyśl sobie tak, IRL. Ja mam buty jego, on nie ma moich butów. To kto powinien być sneaky piki bardziej w CS-ie, nie?
A to w sumie jest prawda.
Pomyśl tak.
To prawda jest. A chyba u ciebie się dzieje.
Kurwa, te nowe granaty nie jakoś...
Zbiłem się.
Problem. Janek, klaczuj. Okno i lewo.
Ła.
Zawiodłem. Zawiodłem w tym spotkaniu. Ale misja została wykonana, prawda?
Ja mogłem zabić. Gramy na zadanie, nie na wygraną, tak? W ogóle jak się szlag.
Jak zobaczysz, jakie granaty dałem w tej rundzie, to powiem ci, że nie będziesz mieć problemu z tym, że wjebaliśmy ten mecz. Dobra, Janek, bo teraz będzie gruba misja, kurwa.
Dawaj.
Gruba, kurwa misja.
Co jest za misja?
Cisza.
Znowu Wingmanik?
To będzie survival taki specjalny, Janek. Zapnij pampersy lepiej od razu.
A to na siebie gramy?
Nie, u boku swego. Patrz, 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 patrz!
Dobra, jedziemy.
Skup się, nie wiemy, nie mamy kontaktu z bazą, nie wiemy, z której strony będą ten...
Dobra.
Chłop napierdalają z lewej, ale to może być bait, Janek.
Ty, ale co to jest?
Co jest, kurwa?
Aha, to z góry!
A z nieba lecą! Ej, nie da się tak celować, Janek.
Co jest? Co to ma być? Co to ma być?
Janek, to jest desant, nie... Desant.
Co jest? A jeszcze! Co to ma być? Kurwa.
Janeczku, oni lecą, kurwa, dalej.
Nie mogę się skupić.
Kurwa. Napierdalają, Janeczku.
No, widzę. Uważaj, panowie.
Janeczku. Ja już nie mogę. Nie mam amunicji, Janeczku. Janku, Janeczku.
Dobra misja jest.
Nie mogę go dogonić!
Co jest? Nie mogę go trafić.
The Coalition Task Force never bow.
Mamy! Mamy ich! Po robocie nie gadamy o robocie! Pojebany! Możemy jeszcze raz, ty. Na heady, Janku.
Nie było heada. No staram się.
Patrz, tak. Tak na heady.
Ty, a ja spadłem. Ja celuję w głowę, on nie dostaje głowy.
Kurwa, ale ja accuracy zjebałem właśnie. Ej, to był mój! Nie, ej, accuracy psuje nam. Ja pierdolę.
A ja przynajmniej trafiam, tak?
Ja pierdolę, Janek, robimy to jeszcze raz. Ja pierdolę, ty, ale porwało.
Mateusz, no.
Idę w chuj stąd. Nie, ja accuracy zjebałem.
Ja reloaduję AWP.
Nie, ja jestem załamany.
Ty, bo strzela do mnie, pomóż. No nie strzelaj z uspa, Mati.
A czemu nie? Any weapon.
Przeładuję AWP, w nogę dostał.
Ja się już załamałem, gram jeszcze raz to. Kurwa.
O Jezu, mis.
Nie, ja pierdolę, ja się załamałem.
Jak to się załamałeś? W nogę dostał. Przez. Też strzeliłem z uspa.
Teraz heada daję skana, mam wcześniej...
Nie, czas nie gra roli. No właśnie, to czemu ja ci słyszę? Mateusz, zabijaj coś.
Excellent work.
O, ja się załamałem w pewnym momencie. Psycha mi siadła.
Ile mamy punktów? 5000 teraz?
Ty, jak ja bym nie misował tych strzałów i nie strzelał do ciebie, to byśmy łatwo zrobili top 1.
Ale dobrze wam idzie Poggies.